Cały rok przebiegał dość niespodziewanie, było dużo dobrych momentów, ale niestety pojawiły też się te złe. Rok zaczynaliśmy tak naprawdę lążami w śniegu, no i wyjazdami treningowymi na halę. Gdzieś tak chyba w połowie lutego albo początkiem marca podłoże na szczęście wreszcie puściło i mieliśmy okazję już trenować u siebie. Dante bardzo się starał, mimo tego, że wcześniej był w takim połowicznym treningu. Mieliśmy dużo okazji na sesję, a jak tylko już pogoda pozwoliła, to Dante cieszył się brykaniem na padoku. Pogoda wróciła już na stałe, nam też treningi bardzo dobrze szły, no i nawet Dante później pierwszy raz miał okazję być w solarium w swoim życiu. Przyjechała do nas nawet Oliwka, ale niestety z tego powodu, że Dante miał wizytę ortopedy, musiał mieć tydzień przerwy od jazd. Robiliśmy jeszcze zdjęcia, ponieważ dostałam komplecik od Bergo i jeszcze udało mi się zakupić pakę. Powoli po wizycie ortopedy wdrażaliśmy się w kolejne treningi, no i powoli zaczęliśmy szykowania do pierwszych startów w tym roku, no i niestety też ostatnich. Oprócz mnie Dante również świetnie się bawił w przerwie poza treningami. Z tego co pamiętam, to to był nasz ostatni trening przed moim wyjazdem do Energylandii i tutaj poskakaliśmy również trochę więcej. Bawiłam się także różnymi rzeczami, żeby go odczulić, ale on zbytnio na nic nie reagował. Tutaj zaliczaliśmy kolejne bardzo dobre treningi. Naprawdę w te wakacje jeździło mi się na Dante bardzo dobrze, tylko szkoda właśnie, że udało nam się wystartować tylko raz. Oprócz treningów na placu jeździliśmy również w terenie. Tutaj jeździliśmy jakieś kolejne małe parkury i z tego co pamiętam, to był jeden z ostatnich treningów przed zawodami. No i wyjeżdżamy na zawody do Budzistowa.
Na tych zawodach zaliczyliśmy dwa bardzo dobre przejazdy, co prawda trochę bez kontroli, ale i tak nie było najgorzej. Pierwszy był z jedną zrzutką, a drugi już był bezbłędny. Tak na pierwszy start po prawie rocznej przerwie zaliczam to za udane zawody, jednak w kolejnym roku będzie czekało nas to samo. Po tych zawodach zaczął się nasz sierpniowy koszmar, czyli problemy oddechowe Dante. Na szczęście teraz już jest sytuacja opanowana, lecz wtedy no, nie było kolorowo. Chodziłam na spacery, dawałam leki i cały czas starałam się, żeby było jak najlepiej. Na początku września Dante musiał wyjechać do moich dziadków z racji tego, że musiał mieć zapewnione padoki cały czas, najlepiej jak najdłużej. No i czekaliśmy również na wyniki, które później nie pokazały nic szczególnego i musiało być to po prostu zwykłe uczulenie. Nawet tutaj już zaczęliśmy później jazdy oraz treningi wyjazdowe do nas na Bukowiec. To pierwsze skoki po ponad miesięcznej przerwie. Zaczęliśmy również robić naszą stajnię, nie było łatwo. Ogólnie cały proces trwał prawie półtorej miesiąca, a film macie na moim kanale. Oczywiście pierwszy w niej był Dante. Mieliśmy również w tym czasie towarzysza albo towarzyszki dla Dante, no i znalazła się dwuipółletnia Gracja. Przyjechała do nas, z tego co kojarzę, dwudziestego czwartego października. Jak już się zapoznali w boksie, to na kolejny dzień wyszli razem na padok. Fantazja mnie trochę ponosiła, no i skorzystałam z okazji. Wsiadłam na Dante drugi raz w tym roku na oklep i pierwszy raz w galopie. Takie akcje też miały miejsce. Zaczęliśmy również robić plac, ale zima nas trochę zaskoczyła tak wcześnie, więc, y, kończyć będziemy go na wiosnę. Na razie jakoś radzę sobie z jazdami z Dante na śniegu i z lonżami, a z Gracją po prostu wychodzę sobie na spacerki. I oba konie w prawie każdą pogodę wychodzą sobie na padok. I tutaj już ostatnie nagrania z treningów w tym roku. Mam nadzieję, że kolejny rok będzie dla nas trochę bardziej łaskawszy. Bardzo każdemu dziękuję, kto nas w tym roku wspierał.